Szanowni Państwo, dzisiaj opowiem o planowanym przez rząd nowym programie pod nazwą Mieszkanie na Start, który to ma zastąpić dotychczasowy program Bezpieczny Kredyt 2%. Tak jak w przypadku poprzedniego programu, nowy program jest skierowany w szczególności do ludzi młodych nie posiadających mieszkania. Jednakże istotną zmianą w porównaniu do poprzedniego programu jest możliwość ubiegania się o dofinansowanie przez osoby nie będące małżeństwem, czyli np. przez osoby pozostające w związku partnerskim oraz przez rodziny wielodzietne, nawet jeśli posiadają już własny dom lub lokal mieszkalny. Powyższe oznacza duże zwiększenie kręgu osób uprawnionych do ubiegania się o dofinansowanie. Następną różnicą pomiędzy programami jest to, że w Mieszkaniu na Start nie zakłada się górnego limitu kredytu. Oznacza to, że wnioskodawcy nie są ograniczeni przy wyborze nieruchomości jej ceną, gdzie dla przypomnienia w programie Bezpieczny Kredyt 2% limit wynosi dla jednej osoby 500 tysięcy, natomiast dla pary 600 tysięcy złotych. Powyższe jednak nie oznacza, że dopłata będzie udzielana na całość kredytu, wręcz przeciwnie, naliczana ma być tylko do określonej wysokości kapitału. Zgodnie z propozycją przedstawioną przez ministerstwo, wysokość dopłat będzie zwiększana wraz z większą liczbą osób w gospodarstwie domowym. Na przykład dla jednej osoby kwota kredytu, dla której będzie przysługiwać dopłata, będzie wynosić 200 tysięcy złotych, natomiast już przy pięcioosobowym gospodarstwie domowym kwota ta będzie wynosić już 600 tysięcy złotych. Brak limitu wysokości kredytu należy uznać za krok w dobrą stronę, gdyż w poprzednim programie górna wysokość kredytu, dla którego było dofinansowanie, w zasadzie wyklucza z programu osoby mieszkające w największych miastach. Gdzie ceny nieruchomości uniemożliwiały skorzystanie z programu albo pozwalały na zakup niewielkich lokali. Program Mieszkanie na Start będzie zawierał także kryterium dochodowe, które będzie warunkiem uzyskania dopłat do kredytu. Zgodnie z propozycją ministerstwa progi będą zaczynać się od 10 tysięcy złotych brutto dla jednoosobowego gospodarstwa, które wraz z większą ilością osób w tym gospodarstwie będą ulegać zwiększeniu. Przekroczenie kwot wskazanych w kryterium dochodowym nie będzie oznaczało braku możliwości ubiegania się o dopłatę. Zgodnie z propozycją, w razie przekroczenia limitu przez gospodarstwo domowe dojdzie do zmniejszenia dopłaty i tak w przypadku gospodarstwa jednoosobowego dopłata będzie pomniejszana o 50 groszy za każdą złotówkę przekroczenia limitu. Natomiast w pozostałych przypadkach będzie to kwota 25 groszy. Zgodnie z ustawą budżetową na rok 2024 na powyższy program zostało zabezpieczone już około 500 milionów złotych. Oczywiście program nie został wprowadzony jeszcze w życie, więc możliwe jest, że nastąpi pewne zmiany w limicie kredytu czy w kryterium dochodowym, o czym będziemy Państwa informować w ramach naszych artykułów z cyklu Wtorkowe poranki dla budowlanki.